Witam Was serdecznie, z tej strony Leśnik i zaczynamy kolejną serię, czyli GoGo sto od ósmego do setnego levela z pakiem. Jak ktoś nie widział, to na, na Facebooku napisałem, więc kto nie ma, to like, będzie link w opisie. A więc zaczynamy od ósmego levela, prosto po Rockcardzie. Wybieramy się na rotformy. Próbowałem iść na larwy, ale druidem się nie tak, jesteście magiem, to proponuję iść na larwy, więcej troszeczkę jak spadają chyba. Um, a więc tak, po Rockcardzie ja sobie kupiłem bochy, żeby być troszkę szybszy. Ale tak jak mówicie, to tak jak mówię, to co uzbieracie na Rockcardzie, wszystkie pieniądze, um, wszystkie pieniądze, które zbieracie na Rockcardzie, wystarczą wam na poty. E Q może zostać, nie biją dużo, możecie zamienić sobie tarczę na jakąś lepszą. Na razie podstawowy, podstawowe E Q jak najbardziej wystarczy. I tak jak mówię, E Q zostaje, zostawiamy prosto z roka. E, co można ten? Eksurkę można sobie kupić, bo ja nie kupiłem. I Exorimim Flama też możecie sobie kupić za darmo. Co jeszcze mogę sobie tutaj? No, tak proponuję wam poekspić tak jak ja to zrobiłem, czyli jak chcecie robić to wszystko co ja, to do trzynastego levelka. Um, do trzynastego levelka ekspimy sobie na rotformach tutaj na Darashi. Potem będzie kolejny odcinek, zobaczycie gdzie można ekspić, co można robić, gdzie co jak. M-level mam tutaj um, dwunasty, bo dopiero Har ma jeden dzień bodajże. Postawiłem go tylko na dwanaście godzin offline trainingu, więc, więc nie jest zbyt duży. Stone skin to se znalazłem sobie, sobie, sobie znalazłem w depo. Life Ringa sobie kupcie, food nie musicie, food leci, więc możecie sobie, dużo wam many doda. I tak jak widzicie, dziewiąty level, około dziesięć k expo na godzinę, wystarczająco. No, jak, jak no, na Antice ten akurat charakter jest, ale jak sami widzicie, jest pusto. Nie wiem czemu jest pusto na rotformach Darashi, gdzie zawsze tu było milion ludzi. Ale jest pusto, czyli się udało. sto jedenaście expa na premium staminie za rotforma. Około, no, najlepszy level. Do trzynastego sobie ekspcie sobie tutaj. No, jestem <clears throat> troszeczkę chory. No i zapraszam was na YouTubeka, nie, znaczy na YouTubeka, na Facebooka, na Twitcha czasami odpalamy.
I tak to by było na tyle? Nie, jeszcze nie. Poekspimy sobie jeszcze trochę, tak jak mówię, to jest nagranie z wczoraj z T B K S, bo nie miałem programu, żeby na żywo nagrywać, a z Twitcha nie chce mi się wrzucać na YouTube'a, bo tam robiłem jeszcze inne rzeczy. Hmm. Więc poekspimy sobie tu chwilę. Um, tak jak mówię, do trzynastego siedźcie tutaj, potem lecimy kupić Exorivisa, różdżkę i lecimy na coś innego. Ja myślę, że to by było na tyle, bo tu nie ma co gadać na tych wcześniejszych ekspowiskach, bo to jest nudne tak naprawdę. Więc e, ja się będę żegnał. E, uciekał nagrywać dalszy ten, żeby było większy level, większe, lepsze ekspowiska, ciekawsze filmiki. Więc z tej strony to wszystko. Jak się spodobało, to łapka w górę. No i trzymajcie się, na razie, cześć!